When the shells rain, you gon' feel it. In the guns, yeah, you gon' see it. When the shells rain, you gon' feel it. In the guns, yeah, you gon' you gon'
K B on that beat.
Jak się dorobię, cały blok wrzucę w Maybach i trochę zrobię, żeby nie wozili już na lajmach. Mój goniec czarny Moncler w białych Nike'ach. Nic nie mówi o sobie, no bo jeszcze poznasz kwadrat. Kwadrans po dwunastej wokół bloku robię rundkę. Widać tylko oczy i kroki cichutkie. Nie mamy o czym gadać, jak se zostawiłaś furt. Carpe diem, wybucha D M i jakie to smutne. Przez bardzo długi czas biegała za oszustem i wszystkich miała z boku, dla niej to był sukces. Towarem w gotówce musi skleić pustkę i nie musi się wyróżniać, wie, że każdy za nią pójdzie, wie, że każdy za nią goni. Mało lata, wie co robi i miecz świetny obsługuje, tak jak Obi-Wan Kenobi. I cytacje, i działki sprzedaje jak w Monopoly. That's so Polish shit, szacunku do siebie, tak jak alkoholik. Za czym tak goni, słomiany zapał, widzi tylko siano. Co miesiąc co innego, a jednak ciągle to samo. Poprawnych wartości nigdy ci nie przekazano. Jebać moralnego kaca, no bo przecież przejdzie rano. Jak się dorobię, cały blok wrzucę w Maybach i trochę zrobię, żeby nie wozili już na lajmach. Mój goniec czarny Moncler w białych Nike'ach. Nic nie mówi o sobie, no bo jeszcze poznasz kwadrat. Kwadrans po dwunastej wokół bloku robię rundkę. Widać tylko oczy i kroki cichutkie. Nie mamy o czym gadać, jak se zostawiłaś furt. Carpe diem, wybucha D M i jakie to smutne. Najpierw chwyta dzień, potem łapie za chuja i w nocy widzi zwidy, bo się z patusami buja. Zaszło słońce, widzi cień, paranoję to nie u nas. Ją wyłączył autotuna, no i zrobił ją na czuja. A ty rzucaj dupą, niech zarwie się podłoga. Głową kończy mecz, jeszcze druga połowa. Była szanowana, kiedy była nieznajoma. Z drugiej strony ją poznałem, wiem, że dobrze robi loda. Blowjob queen, mózg jej mrozi tak jak ice cream. I nie mówię nic, przez nią pojadę na sanki. Iris, a la geek, ładuję ją tak jak junkie. Jak tak robi twoje towarzystwo, wołaj koleżanki.